Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nazywam się Maciej Stryjecki, jestem dyrektorem Biura Lokalizacji Infrastruktury i Ochrony Środowiska w spółce P G E J jeden. Panie Starosto, Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Przyjechałem do Państwa po to, żeby przedstawić po pierwsze informację bieżącą o przebiegu, stanie przygotowania inwestycji w budowę pierwszej w Polsce elektrowni jądrowej, a także w celu skonsultowania z Państwem pewnych zmian w stosunku do tego, co do tej pory zostało zaplanowane i o czym Państwo wiecie. Ponieważ od piętnastu lat zajmuję się ochroną środowiska, od dziesięciu lat zarządzaniem projektami inwestycyjnymi w energetyce, które ze swojej racji na ogół budzą nie tylko duże zainteresowanie, ale często duże kontrowersje wśród lokalnej społeczności. Farmy wiatrowe, biogazownie czy, czy odwierty za poszukiwania gazu łupkowym. Wiem, jak bardzo ważny jest ten kontakt z lokalnymi społecznościami i informowanie i dyskutowanie o tym, co się planuje. My tutaj mówimy nie o byle jakiej inwestycji, tylko o największej inwestycji w Polsce, o ogromnym znaczeniu nie tylko dla bezpieczeństwa kraju, ale przede wszystkim tutaj dla państwa interesów lokalnych. Dlatego też jestem już tutaj od, mimo już od trzech miesięcy dopiero pracuję na tym stanowisku, trzeci raz, a więc średnio raz w miesiącu i najprawdopodobniej będę chciał tą średnią utrzymać, tak żeby tutaj na bieżąco z Państwem rzeczywiście móc wiele działań, które musimy zaplanować i wdrożyć, uzgadniać. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić po pierwsze, tak jak powiedziałem, bieżące informacje o tym, co się dzieje w tej chwili i co dotyczy Państwa bezpośrednio, a więc samej lokalizacji, która do tej pory została wstępnie wskazana do, jako potencjalna lokalizacja elektrowni jądrowej i jakie są skutki wyników różnych analiz, które żeśmy do tej pory wykonali i co chcemy dalej zrobić. Zacznę od e, krótkiego przypomnienia e, historii tej lokalizacji. Jak Państwo wiecie, w ramach e, programu e, rozwoju polskiej energetyki jądrowej e, Rada, który został przyjęty w, przez Radę Ministrów w dwa tysiące czternastym roku, e, zostało tam przeanalizowanych i poddano, poddanych ocenie e, tak zwanej transgranicznej, czyli międzynarodowej, międzynarodowemu zaopiniowaniu szereg lokalizacji. Trzy z tych lokalizacji zostały wskazane przez władze spółki P G E jako potencjalne lokalizacje elektrowni jądrowej, które P G E jako spółka wskazana przez rząd do zrealizowania tej inwestycji zamierzała poddać niezbędnym badaniom.
Te lokalizacje to Gąski, Żarnowiec i właśnie Choczewo. Jak Państwo wiecie, w Gąskach ze względu na e, przeprowadzone referendum i podjęte decyzje władz lokalnych e, spółka z tej lokalizacji zrezygnowała, ponieważ nie było woli rozwoju tam projektu jądrowego. Natomiast w lokalizacji Żarnowiec i w lokalizacji Choczewo spółka przystąpiła do e, programu badań lokalizacyjnych i środowiskowych, które mają pozwolić na ostateczne potwierdzenie e, tego, czy te lokalizacje e, nadają się do budowy elektrowni jądrowej. Co to, proszę Państwa, oznacza, że się nadają? To znaczy, że my musimy zweryfikować zgodnie z wymogami prawa krajowego i międzynarodowego, czy te lokalizacje są bezpieczne dla państwa, a więc dla lokalnych społeczności oraz dla środowiska, a także są wykonalne pod względem technicznym i ekonomicznym, bo wszystkie te elementy są niezwykle ważne przy podejmowaniu decyzji o lokalizacji takiej inwestycji. Mówimy tutaj o e, kilkudziesięciu miliardach złotych wydania pieniędzy na taką inwestycję, w związku z tym wiadomo, że decyzja musi być podjęta niezwykle e, e, wnikliwie. Jak Państwo widzicie na tym slajdzie, zostały od roku dwa tysiące trzynastego podjęte różne badania różnych elementów środowiska. Była inwentaryzacja środowiskowa, był monitoring zanieczyszczeń powietrza, jest monitoring meteorologiczny prowadzony. Jak Państwo też wiecie, badania te wykonywała na zlecenie spółka wyłoniona, międzynarodowa spółka Worley Parsons, wyłoniona w przetargu zgodnie z postępowaniem w zamówieniach publicznych. Współpraca między P G E a Worley Parsons nie przebiegała tak, jak powinna przebiegać, czego skutkiem po e, trzech latach, e, po dwóch, niecałych trzech latach, ten kontrakt został przez spółkę P G E w grudniu zeszłego roku rozwiązany.
Przepraszam, czy jest możliwość y, wyostrzenia, bo tu nie widać, co na tej tablicy jest.
Czy jest możliwość, bo to na wyświetlaczu.
Cokolwiek spuszczone, ale nie widać. Czy jest możliwość?
Ewentualnie możemy, możemy światło jeszcze wyłączyć. Możemy jeszcze trochę przy... przy... Więcej podejrzewam się nie da zrobić.
Nie da się.
Ale ja będę mówił to, co jest na slajdach, także...
Czyli jesteśmy, jesteśmy przy współpracy z Worley Parsons, ponieważ wiem, że, że Państwo również z informacji prasowych chociażby mają informację o tym, że ten kontrakt został rozwiązany. Oczywiście były różne dyskusje na temat tego, jak bardzo to wpłynie na realizowalność całego przedsięwzięcia. Proszę Państwa, ta, spół- ta decyzja została podjęta po wielomiesięcznych analizach i próbach naprawienia jakby tej współpracy, ale w momencie, kiedy już było wiadomo, że ta współpraca nie może się zakończyć sukcesem, a więc, a więc we właściwym czasie wykonaniem prawidłowo programu badań środowiskowych i lokalizacyjnych, ona musiała być przerwana, ponieważ grozi dalsza kontynuacja tej współpracy groziła tym, iż cały program zostanie zakwestionowany po kilku latach podczas procedur wydania decyzji środowiskowej czy lokalizacyjnej i wtedy byśmy nie mówili o półrocznym opóźnieniu w realizacji projektu, tylko trzy-czteroletnim i najprawdopodobniej by oznaczało to e, koniec tego projektu. W związku z tym e, w momencie rozwiązania kontraktu z Worley Parsons spółka podjęła decyzję o samodzielnym kontynuowaniu e, e, tego programu badawczego. W tym momencie w tej spółce również pojawiłem się ja i moja odpowiedzialność mojej, mojej komórki, za którą, którą zarządzam, czyli Biuro Lokalizacji Infrastruktury i Ochrony Środowiska, jest właśnie wybór odpowiedniej lokalizacji, uzyskanie odpowiednich decyzji, czyli decyzji środowiskowej i decyzji lokalizacyjnej. No a to musi być poprzedzone właśnie weryfikacją w terenie tego, co faktycznie możemy się spodziewać. Worley Parsons przez ten okres współpracy wykonał pewne badania. My z tych badań, z wyników tych badań obecnie korzystamy w niektórych analizach. Na podstawie tych wyników, proszę Państwa, co jest najistotniejsze, potwierdziły się pewne ryzyka, które były wskazywane na jakby uprzednio przy, przy wskazywaniu tych lokalizacji dotyczące lokalizacji Choczewo. Jak Państwo widzicie tutaj w tej tabelce, są na czerwono zaznaczone te obszary z różnych elementów środowiska przyrodniczego, czyli siedlisk przyrodniczych roślin naczyniowych, krzaków, porostów, grzybów, płazów, gadów i tak dalej. Te, które, jak wynika z badań przeprowadzonych w terenie, mogą rodzić problemy. Jakie problemy? Ja za chwilę o tym powiem. Natomiast ja wiem, że jest taki zarzut często stawiany, bo już tutaj podczas spotkań z Państwem parę razy o to byłem pytany, że no przecież wszyscy wiedzieli, że tam jest wydma i, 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 i dzisiaj dopiero mówicie, że tam może być cenne środowisko. Proszę Państwa, to, że Były pewne podejrzenia co do tego, że to środowisko w tym miejscu może być cenne. Nie oznacza, że w środowisku, w obszarze, gdzie jest cenne środowisko, nie można zrealizować takiej inwestycji. Jest cały szereg działań minimalizujących, naprawczych, kompensacyjnych, które powodują, że takie przedsięwzięcia bardzo często można zrealizować bez szkody dla y, środowiska. Ale żeby zweryfikować dokładnie, z czym mamy do czynienia, jak duże jest ryzyko y, negatywnych, znaczących, czyli takich trwałych, nieodwracalnych szkód w środowisku przy tej inwestycji, trzeba wykonać badania. Te badania zostały wykonane i na podstawie wyników tych badań stwierdziliśmy, że istnieje duże ryzyko znaczących oddziaływań na obszary Natura dwa tysiące. I ja za chwilę powiem, na czym to ryzyko polega. Jak Państwo widzicie, na tym obszarze, na Wyrwie Lubiatowskiej zostało zweryfikowanych no prawie pięćset um, różnych gatunków i siedlisk, które podlegają różnym formom ochrony. Z tego osiemdziesiąt trzy zakwalifikowano jako szczególnie cenne i priorytetowe z punktu widzenia Unii Europejskiej. No to wskazuje, że rzeczywiście mamy tutaj, macie wy Państwo, teren bardzo cenny. No i władze spółki zaczęły się bardzo poważnie zastanawiać, czy rzeczywiście należy w takim cennym terenie przyrodniczo realizować inwestycje. Jeśli chodzi o, tak wygląda obecnie ten obszar, w którym, w którym były przeprowadzone badania. Jak Państwo widzicie, bezpośrednio on sąsiaduje z obszarem Natura dwa tysiące Białogóra. To, że ten obszar sąsiaduje bezpośrednio z obszarem Natura dwa tysiące, jeszcze o niczym nie świadczy. Mało tego, formy ochrony przyrody objęte systemem Natura dwa tysiące, tym systemem europejskim, który musieliśmy wdrożyć po wejściu do Unii Europejskiej, to nie są parki narodowe, znaczy to i czy rezerwaty, to nie są miejsca, w których nie można realizować inwestycji. Takie inwestycje można realizować, ale wcześniej trzeba stwierdzić, czy ta inwestycja nie spowoduje trwałych szkód w tym obszarze, w tym ekosystemie chronionym na Naturze dwa tysiące. My właśnie w tej chwili podjęliśmy działania mające na celu stwierdzenie, czy budowa elektrowni jądrowej na tym obszarze bezpośrednio sąsiadującym z Naturą dwa tysiące może spowodować znaczące, trwałe e, zniszczenie tego obszaru, czy jego funkcji, dla których on został powołany. Na czym te oddziaływania mogą polegać? Przedstawiłem, przedstawiłem tutaj na tym schemacie po lewej stronie. Otóż przedmiotem ochrony obszaru naturowego Białogóra są między innymi siedliska torfowiskowe i gatunki roślin żyją, właściwe dla torfowisk. Torfowiska są siedliskami niezwykle wrażliwymi na, na wahania stosunków wodnych. Czyli zachwianie stosunku wodnego, obniżenie lustra wody na danym obszarze, gdzie jest torfowisko, może spowodować trwałe i nieodwracalne szkody tego siedliska. Jeżeli to siedlisko jest przedmiotem ochrony na obszarze Natura dwa tysiące, my nie możemy zrealizować inwestycji, które właśnie mogą spowodować takie trwałe zmiany. I teraz jeżeli nawet wybudujemy, spróbujemy wybudować elektrownię jądrową obok tego obszaru naturowego, I wykopiemy pod tą budowę elektrowni duży dół, mówiąc kolokwialnie, na przykład na pięćdziesiąt metrów głębokości, bo niektóre technologie elektrowni jądrowej wymagają e, takiego wykopu, możemy spowodować zmianę lustra wody na dosyć, na dosyć dużym terenie. Dzisiaj weryfikujemy, czy taka obniżka tego lustra wody może również wpłynąć na te siedliska, które są przedmiotem ochrony na obszarze Natura dwa tysiące. Jak to robimy? Otóż będziemy robić e, e, odwierty, e, piezometry zakładać, które pozwolą, czyli otwory, które pozwolą stwierdzić, jaki jest stan lustra wody, jakie są zależności pomiędzy e, e, właśnie stosunkami hydrogeologicznymi na tym obszarze. I wykonujemy równolegle, to już zostało zlecone badanie uruchomione, uzupełniające badania siedliskowe, mające na celu jeszcze zweryfikowanie i stwierdzenie, jakie te siedliska są, gdzie one są dokładnie zlokalizowane, jaka jest ich wrażliwość na ewentualne zmiany związane z inwestycją. I została już zlecona również przez spółkę tak zwana ocena ekspercka oddziaływania na integralność, spójność i przedmiot ochrony obszarów naturowych. To jest taka procedura wynikająca z prawa europejskiego, z dyrektywy, która tworzy obszary Natura dwa tysiące, która stwierdza, że jeżeli przedsięwzięcie może potencjalnie oddziaływać na Naturę dwa tysiące, to należy wykonać taką ocenę. To zostało przeniesione do polskiego prawa. I na czym polega, proszę Państwa, dzisiaj ryzyko kluczowe? Otóż na tym, że jeżeli, tak jak jest to określone w prawie o ochronie przyrody w artykule trzydziestym trzecim, jeżeli organ właściwy wydający decyzję środowiskową, czyli w tym przypadku Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska, stwierdzi, że przedsięwzięcie dane, czyli w naszym przypadku elektrownia jądrowa, może znacząco oddziaływać na Naturę dwa tysiące, na integralność, spójność i przedmiot ochrony, nie może wtedy wydać pozytywnej decyzji środowiskowej dla realizacji takiej inwestycji. To jest rzecz pierwsza. Natomiast rzecz druga również jest taka, że jeżeli inwestor wie, podejmie taką, taką wiedzę, że to znaczące oddziaływanie może wystąpić i jest to prawdopodobne z punktu widzenia naukowego, środowiskowego, to nie może takiej lokalizacji brać pod uwagę jako lokalizacja alternatywna. My musimy w procedurze oceny oddziaływania na środowisko przedstawić co najmniej dwie lokalizacje alternatywne, ocenić je równolegle i na podstawie i w ramach tej procedury wybrać, która jest lepsza z punktu widzenia środowiskowego i społecznego. Tylko te obydwa warianty przedstawiane i analizowane muszą być realnie wykonalne. Jeden z nich może być mniej Lepszy środowiskowo, drugi gorszy środowiskowo, ale obydwa muszą być realizowane. Jeśli my wiemy, że jeden z tych obszarów nie jest realizowany, bo nie może uzyskać decyzji środowiskowej ze względu na oddziaływanie na Naturę dwa tysiące, to to nie jest wariant racjonalny, alternatywny i cała procedura mogłaby zostać zakwestionowana. Dlatego też dzisiaj priorytetem naszym jest stwierdzenie, czy ten obszar, o którym dzisiaj mówimy, który został wstępnie wyznaczony, ta budowa elektrowni jądrowej może lub nie może powodować znaczących oddziaływań na Naturę dwa tysiące. No ale żeby nie było tak, że czekamy na wyniki tej ekspertyzy i nie robimy nic więcej, żeby mieć gwarancję, że mamy dwie lokalizacje alternatywne, które będziemy badać w procedurze oceny oddziaływania na środowisko i żeby cały czas podtrzymać szansę budowy elektrowni jądrowej tutaj w gminie Choczewo, podjęliśmy działania mające na celu stwierdzenie, czy jesteśmy w stanie tą lokalizację obecną zmienić, zmienić jej granice, tak żeby nie powodować znaczącego oddziaływania na Naturę dwa tysiące, żeby nie powodować znaczących oddziaływań na lokalne społeczności, na wasz tutaj interes, a zachować ten interes polegający na możliwości budowy elektrowni jądrowej. I rozważamy obszar pomiędzy, na zachód od obecnej lokalizacji, pomiędzy obszarami Natura dwa tysiące, Ostoja Serbska i, i Białogóra. I wykonujemy cały szereg, w tej chwili już wykonaliśmy w ostatnich, w tych dwóch miesiącach, cały szereg analiz tego obszaru. To jest, proszę Państwa, bierzemy pod uwagę obszar, który nie jest zupełnie nowym obszarem. To jest teren, który był wskazywany na etapie planu rozwoju energetyki jądrowej jako lokalizacja Lubiatowo-Kopalino. Jest to więc lokalizacja, która przeszła całą procedurę wyboru lokalizacji, była przedmiotem transgranicznej opinii. W związku z tym to nie jest tak, że my na tej lokalizacji musielibyśmy zaczynać wszystko od zera. Te obydwie lokalizacje, Lubiatowo, Kopalino i Choczewo, one były podobnie ocenione, tak samo właściwie ocenione w, właśnie w tej ocenie wykonanej dla Ministerstwa Gospodarki. W obydwu tych lokalizacjach wskazywano jako ryzyko wartość przyrodniczą, ale głównie koncentrowano się na tym, że jest to teren w dużej mierze zalesiony. I przekonanie było takie, że teren zalesiony oczywiście może być cenny przyrodniczo, ale jak Państwo doskonale wiecie, las lasowi nierówny. W jednym lesie rzeczywiście można stwierdzić pięćset gatunków i siedlisk chronionych, a w drugim lesie tych siedlisk nie będzie. My dzisiaj weryfikujemy, jak wyglądają te lasy na zachód od